Siema, Tomek gotowy?
Dawajcie, bo ku- czekaliśmy dwadzieścia minut na mecz. Kumasz?
Ja mam czas, stary, serio.
Ja mam czas.
Ja mogę z Peworem, my jeszcze wykręcimy lepszy, nie? Challenge.
Mówisz?
No nie wiem, no ja do szesnastej mogę.
Damy radę.
Bo ja dzisiaj pięć godzin snu i od dziesiątej na nogach.
Nie wiem, się obracać, którą bym chciał.
No rozjebał mnie.
Microphone muted.
No tak, Frazek, no tak jest. Okay guys, go three guys under. To I'm gonna go top mid.
I go palace with bomb.
No, okej.
No i po taktyce.
Dobra, idź, idź, idź tam. Go walk. Będę z tobą, Tomek. We gonna rush con.
No kiedy?
Short picking, short picking.
Okej, okej, chill, chill. Tomek, ty galę będziesz biegł. Go rush now.
Dobrze.
Short, short. And jungle.
Jungle, guys.
Two guys.
To jungle.
Two guys jungle. One more. Ej, nie wiedziałem, że to już
Moja runda.
Ej, co
ostatni, nie?
Ja w oknie zabiłem.
dajcie klipa z tego?
Co?
Gdzie zginąłem za ścianą?
Ja, ja obstrzelałem dookoła głowy gościa, nie?
Możliwe.
Zamiast niego.
Play force. Guys. Rush A.
A raszujemy?
Ta. I'm gonna flash two times y, stairs. Mogłem nie brać tej petki, nie?
First spawn is going palace with Mac ten. You hear this thing, bro?
Deny molly, deny molly. I'm flashing stairs once and second.
Scout uh, jungle, scout jungle.
Plant.
City on. Dead city.
Short ladder.
I can smoke
Don't
And jungle.
con.
fight him, don't fight.
Not fight.
Con.
Co ci goście robią?
City, city last.
Con dead.
City last.
Nice.
Ej, mamy dwóch zjebów.
Nice, guys.
I smoke inst.
Okay. Let's uh, take mid. We're gonna do top con and we're gonna play slowly. I'm gonna go A F.
I don't insta.
Take smoke, take smoke, take smoke.
I flash V P and flashing behind.
O, a Tomek gdzieś za najda jak Pongowski.
Nie, bo bloka dostałem oczywiście do...
I'm only deep short.
Jungle, jungle.
Jungle. I kill stairs, jungle one.
C T dead.
Jungle dead.
Wiem, że kurwa ktoś ma.
Nara, ziomuś.
Microphone muted.
Zmęczenie? Nie, ja jeszcze nie jestem zmęczony, w sumie mogę grać jeszcze.
Microphone muted.
I do insta again.
Microphone activated.
Yeah, do this same, guys. I'm gonna give you smoke. Take this smoke.
Dobra, rozbudziłem się trochę, bo tutaj tak mecz szukało, to trochę już było ciężko. Con, con, con.
Keep burning, burning.
I'm only deep short, I'm only deep short.
Shadow, shadow. Hehe.
We have sparked up.
Ej, typ za sto nade'a dostał? Na C T?
Cztery clear.
We push A.
Stairs, go away.
Con. Ładnie przebił. Plant for short. One short, one short.
Microphone muted.
Czy psycha sittingu po gierkach?
Running short, short left.
Nie, nie, mi nie, ale to mówi <laughs> chyba tak.
Microphone activated.
Can someone do insta? Green.
I don't have.
Okay, go, go to A F to ramp contact.
Co gramy?
I'm breaking the smoke and I'm going in. At ninja.
I go, I'm gonna take bomb.
Stairs dead, under con, under con.
Stairs, under stairs. Under stairs, nice.
Do smokes.
Cat dog.
Short.
Flashing city. I smoke uh, the jungle.
Con somewhere.
Chcesz Tomek flasha w con?
Nie.
City. Nice. Out mid now. Let's go. Po streamie czy będzie Kima?
I do insta smoke.
Raczej nie. Nie będzie Kimy.
Do it if you can, yeah.
Bo ja tak no nie zasnę, nie jest tak, że ja idę i śpię. Serial sobie jeszcze włączę.
Microphone activated.
Smoki, y, flashing.
Flashing again.
I'm smoking top of con, guys. Watch out under.
Low stairs.
I'm all short.
Jungle, jungle.
I smoke window.
Window.
Yeah, I'm dead.
Go to galo już.
Yeah, let's go B. We got B.
Plan for short.
Ba, no dobrze, że go dojebałeś, Hyper, brawo. Napluł, napluł na niego.
Ja, no to k***a, ja- łatwo, poluję na niego.
I smoke insta.
I
Microphone muted.
Teraz oglądam Van Helsing. Ja już go kiedyś oglądałem. I jeszcze raz sobie przypominam, bo w chuj mi się podobał. I'm gonna push underpass.
Under stairs picking me. In triple it was.
Window up.
One short.
One more. Uh,
Should I go away with bomb?
wait, wait, wait.
I'm all short.
Yeah, we're gonna go away.
Short one.
One more short.
Smoking window.
I have smoke ramp.
There are two A V P M four.
Bro, jungle. Still jungle up somewhere.
Ticket one and jungle. I don't know where is up.
You can wait, blue. We can wait for.
Maybe city.
Uh, or maybe jungle is clear.
In front of window. Maybe C T, oh, watch out.
Yeah, up city over.
Yy, stairs! Yy, Con. Co jest ku...
Nie wiem, Hyper, ty nic nie gadasz.
<laughs>
Jak? Mówiłem przecież mu. A jak ten typ się tam znalazł, jak tam moi biegali?
Ty, on był w smoku imo, wiesz? I on z dżungli przyszedł w smoka po prostu do łącznika i puścił nas wszystkich.
Dobrze, go nie... Mnie by typ trafił no zoomem.
Can you take it, guys?
I'm gonna out mid. Do window for me, guys.
I do window. Tomek, ja mówię, że dam, a ty rzucasz. Co ty kuś?
Ja już spokój. No, shuttle.
Na Czy do spania?
Co ty, w szoku jesteś? Pieniądze mi wysyłasz?
Gila. pięć złotych.
Kon, kon, kon one.
Hyper, nie poddawaj się, już malo ci zostało, uśmiechnięta buźka.
Nie mam pięć złotych.
Chleb.
No wiem, wiem.
Left side con.
One more con. Kill him, nice.
He dead.
I already smoke window.
Push A, push A, push A, push A, push A.
Short. One short.
Short.
Short dead.
Dead short.
Short dead.
Last B player probably.
Jungle, jungle, jungle.
I kill him.
Plant for city.
Nice.
Nice shot.
O, I kill him, co wydzieje.
Let's fight on mid. I'm gonna go A ups now. I'm gonna give you smoke blue. Close ramp, one guy.
One kitchen.
Kurwa. A ups. Half H P. Kurwa, nie zabiłem, no.
Could go away, I think still.
You should go con, guys. Is this guy from A ups. He playing C T and window.
He's in window, in window, green, in window.
Window and C T.
Jungle picking me. In city, jungle still. Stairs
Stairs.
Three guys, three guys A then.
in city.
Wait, I'm taking the bomb.
Flashuję tam musi tu, uważaj.
Microphone muted.
Siema Shelly, witam, witam. Co tam słychać?
No zobacz, są mi na flashu czy
Na mleko.
City.
co?
Tak.
Ja nie trafiłem smoka.
On kur... jest tu.
Ej, ja już mm, mam migotanie przedsionków.
Microphone activated.
Ty w smoka wbiegłeś do niego napierdala.
Nie wiem, co to się stało.
<laughs> Zamiast bokiem.
Tomek, co się dzieje?
Nie wiem, no patrzę się na ten, rzucam i nie trafiam.
Let's go away, let's go away, guys. Shelly, dziękuję za dziesięć subików, wariacie.
Microphone muted. Microphone activated.
No window smoke.
Go away, go away.
Oh, never mind.
Tomek, bo sztuczkę ci pokażę, co? Daj mi pakę.
Kurwa, sztuczkę to ja teraz zrobiłem.
Maybe they pushing mid.
Close ramp, close ramp.
Ja ci pokażę.
Mid. In con, in con.
Ty gdzieś tu jest na blisko, co?
O kurwa.
Tak mam siedem rund, to jest git.
Close ramp. He dies.
Uciekaj, Peworku, uciekaj teraz.
Microphone muted.
Shelly, wariacie, bardzo dziękuję.
Ja dam smoka, zejdziesz pod drewno na łoku i, i wejdziesz na te cegły, dobra?
Microphone activated.
Czekaj.
Dobra.
Tu? Tu.
Under stairs. Hello, palace guys.
Tu. Tu, under stairs.
And two, two C T! Ej, dwóch C T jeszcze jest.
Wracamy?
Nie wiem, czy ten jest...
Jak on nie pada?
Gdzie on jest C T?
Tutaj jest.
No kurwa.
Wysadzam go, kurwę.
To nie ten jednak Tomuś.
Guys, you are two in palace, you should hold under stairs.
<laughs> Wysadziłem, ku...
Stairs.
Yeah, they holding us two guys from stairs and under.
But yes, but you are two. One can jump, one can pick.
Daj mi Pewor, bo nie mogę słuchać tego takiego głosu.
Czemu?
I need two. I need one more.
Rzuć mu Pewor.
Powiedz mu Siktir Git.
Nic nie gadam do niego.
Pewor, rzuć mu.
Powiedz mu.
I need one more.
Idę rampę.
Wiesz co Siktir Git?
Po turecku. Kurwa, to ja z paką mogę. Dupę sobie wsadzę zaraz.
Maybe mid push, maybe under.
Dawaj, Bartosz, trzeba heada przykurwić.
Trzeba.
Zajebać mu?
No.
Proszę.
Jeszcze jeden może być default.
Palę.
Schody leży.
Mid, I'm uh, watching under.
Short.
To drewno może być.
Yeah, sure.
Last coming kitchen city some.
Nie, nie ma chyba. Idę po bombę.
Jungle, jungle, jungle.
Brawo.
Cześć, Peworku.
I do window.
A słyszycie po Tomie, jaki on ma zjazd?
Microphone muted.
On ma taki zjazd, jakby on, on miał umrzeć, nie? Tragedia, on, on już nie żyje.
Microphone activated.
Chodź, Tomuś, chodź ze mną. Proszę cię, ja ci pokażę sztuczkę. Musisz zejść se po drewno i na cegły stanąć i będziesz widział C T wtedy, dobra?
No.
Ramp close.
O, po smoku ci dam. Ja se wejdę.
And uh, wait.
Czemu sam tego nie zrobisz?
Bo ja chcę ci pokazać, bo ja wiem, jak to wygląda.
Nie, bo ty zjebiesz smokę i ja się wkurwię.
Nie, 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 bo mam na TikToku, widzę już. Po drewno i na cegły.
Tak?
I C T będziesz widział. Jak na cegły skoczysz.
Dobra, to zrób to. To zrób to.
Daję. Czekaj, tu.
Kontra. Mać, no.
Chodź po drewno. Na drewnie jest.
Pikuje A D, A D z tą M P dziewięć, bo się ku...
I zejdź, zejdź chwila.
zabić nie da.
Oj.
No, zejdź i na cegły wejdź. I będziesz C T widział. No, C na cegły, na cegły, na cegły.
Top mid.
Do... Co?
Fajne. Jest tu. No co?
<laughs>
Co? Chujowe to jest.
Dobre, dobre. Ale gościu z C T się mógł nie spodziewać.
Dobra, połówka nie zła, ale też dobrze. I'm gonna play, I don't know, short? Can I go play short?
To play under wood.
Ramp.
A smoke, one smoke. Ram dead one. One more. Two more, two more, two more.
Say, say. One mid, one mid, one mid.
Same vision ramp.
Walczę. Fajny head.
Dwóch A, dwóch A.
Mamy mało H P ogólnie, nie? C T. And one default. Two guys side.
Dwóch, dwóch.
Mać, C T last.
No i mecz teraz.
You pick Chris.
Microphone muted.
To co zjadłem? Nic nie zjadłem takiego właśnie.
Microphone activated.
Nie chce mi się spać jeszcze. Jak mi oko nie bolało, to bym mógł grać jeszcze dwadzieścia godzin.
Już cię oko bolało, jak zaczynaliśmy kurwa ten stream.
Co ty w szoku jesteś? No ale mnie boli cały czas, no kurwa.
Lila. pięć złotych.
A mówię, że się przyzwyczaiłeś już.
Podobno Tom zjadł stół, bo nie wytrzymuje.
No tak, no. Możliwe. Watch out short.
Wyjebaliśmy ten mecz. Na short jest. Jeszcze jeden może.
Ramp out.
One more short, I think. Yeah, one more short ladder.
Co tam się dzieje?
Nic, ruchałem go. Jak, jak dziwkę.
Short, bro, short.
Close con.
Gdzie jest kałach ten, kurwa?
On się patrzy okno. Zaraz sobie coś zrobię.
Short and under con.
O Boże, cinema.
Oh!
Microphone muted.
Sherry, dziękuję za dziesięć sub giftów, wariacie następny trzysta dwadzieścia subskrypcji.
Widać, że lubi strollować sobie na jeden mecz.
Bardzo dziękuję, Sherry, ale serio, naprawdę nie musisz, nie? Już mówiłem ci wiele razy.
A, to wygra.
Microphone activated.
Myślisz?
O, ja wiedziałem, że on to wygra.
Na uspa, na uspa.
A dostał jedną kulę z tego spraya.
Eee, can you drop this uh, Galil? Chrissy? Thanks. Regale.
Microphone muted.
Jak samopoczucie? Okej. Okay. Jest w porządku.
Microphone activated.
Moje ramp.
Ty Tomek, a ty...
A, zapomniałem się, przepraszam.
No ale dobra, dobra, idź, idź, idź.
To tak z nawyku już, wiesz?
Nie, to ja okno będę, to będę...
Out mid.
I flash me. Flash me.
Under con. They are all mid.
Go guys.
Behind boxes and top mid left.
No wiedziałem, żeby nie strzelać z tym, no.
Microphone muted.
Shelly, ku...
Nie mi się grać z tym.
dziękuję za pięćdziesiąt subgiftów.
They know you're low H P, bro.
Ku...
Push you.
Po chuj. Ja ci mówiłem po trzysta siedemdziesiąt subów.
I push.
Po chuj, Shelly, naprawdę. Ja bardzo dziękuję tobie.
I have one H P.
Naprawdę bardzo dziękuję.
One jungle.
I chuj mecz będzie, bo się Tom pomylił, gdzie pójść też.
I'm low H P too. I will go window.
Bardzo dziękuję, Shelly. Nie, nie wiem nawet co powiedzieć.
My obaj mamy po dwa H P.
Microphone act.
Co on tam?
Dobrze, że się udało to ku- ugrać.
Jezusa
Hyper. Zawsze się udaje.
Bartek S S mecz.
Idź sobie na galę, hyperkuję, gdy sobie łącznik.
A ty, Pewor, co grasz?
Daj Tomek. Ja A.
I'm flashing mid.
Wsadzili kanapkę.
Under one.
Ale under. Nie palisz się.
Short close.
Window.
No.
Short, short, short close. Mogłem też wychylić głębiej, a nie...
Short.
O.
And B Fs.
Się schowałem tego ladera, jak nikogo nie było tam.
Fajno.
Na delpanie.
Co to masz? Exitki jakieś, co?
O.
Zachowajcie to. Zachowajcie.
Mogę się... A nie wy... Albo może się wy... Zabiłem, Tomek, teraz ty. Ale nie widzę. Trzymasz mi C T?
Nie.
Czemu? Łącznik, łącznik jest.
O, ktoś się tam pyrka.
O, to masz go chcesz.
I ty ich ruchasz.
Jeszcze ty trafiłem typa, myślałem, że go w ogóle nie trafiłem.
Nie wiem, gdzie ten z łącznika.
Obserwuję. Ja wiem, ja po co idę po moją, kurwa, ultimate weapon.
Shelly, dziękuję za sfriendowanie suba.
Microphone muted.
Pebor, rzuć mi tą emkę.
Nie.
Dobra. Napier... Na z gali. Chodź tam ze mną z gali. Idź Pebor łącznik może. We're gonna fight with Tom from short and uh, con. Let's fight together.
One ramp, one ramp, one ramp.
I'm flashing from short, I'm flashing second.
Dead ramp.
Palace one.
Under clear.
Nie no, ten palak za paczki by się ku... przydał. Ładnie, Pevor, ku...
Wow. To ci służy. Ejsik, dawaj ejsik.
No.
Nie wiem, gdzie ta kurwa jeszcze jedna.
Go con,
Chyba jakieś wspomagacze
That was Palace
go con.
były.
long, long time ago.
On powiedział, że pa pałac był. Bomba tu może leżeć gdzieś, Pevor.
No, pewnie tak.
Ty, Biden, ty mnie tak przyblokowałeś, że to jest z nich, że nie mogłem kogoś widzieć.
No i zabrał Ace'a.
Ładnie. siedemdziesiąt dwa Czech.
O, kalasznikow.
Więc Pevor, możesz mi rzucić emeczkę.
I push me this one.
O Jezus, wpierdziałem się.
I broke ladder for you.
Okay.
Ile tych meczów jeszcze musimy rozegrać? Osiem?
No.
No możliwe, no. A co ciężko, Tomek, już. Ale dasz rano.
Nie no, nie, nie chce mi się po prostu, nie chce mi się.
Jak czemu?
Ja autopilotem biegam, już mam wszystko.
Ale czemu dla Pevora punkty trzeba?
A Tomek dzisiaj
Two more guys,
I'm flashing
majaczył pierwszy.
flash from me, what are you doing?
mid.
Flash mi.
One more mid, one more mid, two more mid.
Hey, ups.
And first guy is A P S.
He can, he can push city.
Maybe he's city.
Go B, go. Ramp one.
Ale ty pałac!
Palace.
Oj kur...
A co miałem zrobić? No reloada robiłem, k***a, no. Kto to normalny się rozdziela?
Spokojnie, nie...
Byli dwóch na top midzie i jeden idzie pałac, drugi idzie rampa. Co to k***a jest, no.
Can you boost me ladder?
Magazynkiem go mogłeś rzucić, Bartosz.
I typ jeszcze heada wali naszemu typowi, no.
O ku...
Thanks for boosting ladder. Mid pushing.
No problem.
Mid. Short. Under con.
B is clear, B is clear.
Ej, ja to
One under window, con somewhere.
B is clear.
Undercon.
One ram.
Let's go away, go away.
In con. He push con. Jungle.
I'm molly jungle.
Let's fight. No fight with him. No tym się chu... No.
Up con.
Typ ma M K stoi osrany.
Don't fight him. Left.
Default.
Bez, y, z bombą wszedł.
Let's go, let's go, fight.
A nie wiadomo gdzie drugi. Drugi mógł zrobić C T.
Two default, two default.
O, kurwa.
Kurwa.
One more.
Nie wie o tobie, spokojnie.
Wie o tobie chy- chyba. Nice.
<laughs>
No wie, no wiedział o nim, no. Tomek zabijał wcześniej.
Jest dwanaście siedem, się czuję, jakby było dwa trzy. Ja nie mam...
To, Tomek spokojnie, powoli mów, no. Bo powoli, problemy są.
P, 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 P. Co ty, Hyper, nie, nie wie, że ja to robię pod publiczkę.
No, wiesz, Tomek, mi się wydaje, że nie, no. Czasami tak.
Ej, nie mam granatów na A.
To masz flesza, masz
Masz coś jeszcze?
Tego na pick on.
drugiego flesza, a masz mołotowa też.
O, Jenna. Palisz?
Ta.
Ja flashuję. One ramp. O, trzymaj się, wariacie. No już wkurwieni powychodzili, ty.
O, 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 o.
Nice. No dobra, no, szukaj nexta.